Cześć Wam wszystkim. Jestem z Polski. Kieruję tą wiadomość nie tylko dla Polaków, ale też do każdego, kto też rozumie ten język. Może to dotyczyć całego świata, bo ta wiadomość jest bardzo ważna. A chcę mówić tutaj o dyskryminacji rasowej mojego małżeństwa, mojej rodziny. Jestem w związku międzynarodowym od 2007 roku. Powiem w ten sposób, że nigdy nie spodziewałam się, że padnę ofiarą tak mocnych ataków na tle rasowym z powodu decyzji, jaką podjęłam w życiu, czego nigdy nie żałuję i nie będę żałować, bo nie jest problemem, za kogo wyszłam, ale problemem jest brak tolerancji w naszym kraju, w Polsce, brak wsparcia ze strony służb, kiedy się dzieją nam problemy, kiedy doświadczamy różnych ataków, kiedy dzwonimy na policję, policja na interwencjach zawsze, zawsze, bez wyjątku stoi po stronie, w cudzysłowie mówiąc, białych. My zawsze jesteśmy traktowani jako druga kategoria człowieka, niezależnie od tego, czy ja się tutaj urodziłam, czy nie. Jestem ignorowana, moje prośby, mój strach, moje obawy, doświadczenia, ataki na tle fizycznym, psychicznym, kradzieże, zniszczenia naszego mienia, włamania do naszych domów przez przeróżnych ludzi. Między innymi też policja uczestniczyła we włamaniu razem z wynajmującymi, od których wynajmowaliśmy dom. Niestety żyjemy w takim kraju nieuczciwym, że kiedy nawet jak się złoży skargę przeciwko policjantom, którzy bezprawnie weszli w trakcie nieobecności naszej rodziny do naszego domu, gdzie prawnie na podstawie umowy najmu wynajmowaliśmy dom, bezprawnie ludzie, którzy uczciwie pracują w tym kraju, nie powinni w ogóle tam się znaleźć, nie powinni przeszukiwać naszego mieszkania. Zostaliśmy okradzeni przez wynajmującego, policja nic z tym nie robi. Skarga, którą złożyłam przeciwko policjantom, oczywiście jak zwykle umorzona, bo policja może robić w tym kraju co chce. Mogą sobie po prostu wejść, dlatego że mąż jest osobą koloru, więc mogą robić co chcą. Są łamane nasze prawa człowieka. Mąż ma polskie obywatelstwo, uzyskał je Wiele lat temu od prezydenta z uwagi na swoje zasługi, z uwagi na swoją ciężką pracę, dbanie o rodzinę, że po prostu wykazał się jako mężczyzna, jako ojciec, jako pracowita osoba. Prezydent to uznał, prezydent to zauważył, docenił i go po prostu
Które dziękowało prezydent,
uhonorował polskim obywatelstwem.
które dziękowało
Przeszliśmy wielki horror niestety w ciągu kilkunastu lat naszego małżeństwa. Mamy trójkę synów w wieku małoletnim. Przeżyliśmy naprawdę wiele koszmarnych sytuacji. I jestem bardzo zawiedziona tym, że za każdym razem jak zwracam się o pomoc do policjantów, do prokuratury, do sądów, oni nie robią nic.
prokurator sądu
Ludzie, którzy mają liczne, bardzo długie historie złych z kartoteki karnej, którzy popełnili wiele przestępstw, którzy mają za sobą historię różnych włamań, którzy dokonali różnych oszustw, którzy właśnie z taką historią karną są jeszcze nadal na wolności, są bardzo łagodnie traktowani przez prokuraturę.
kradzieży.
Grupa ludzi, która włamała się do naszego domu, nadal są na wolności. Mężczyzna, od którego wynajmowaliśmy dom pod Hrubieszowem, jest nadal na wolności, pomimo tego jego skali, jego wielu przestępstw na szkodę naszej rodziny, który wyrzucił w temperaturze minusowej nasze dzieci poza dom. Wezwałam policję. Moje dzieci też również ze swoich telefonów zadzwoniły na policję i powiedziały, że dzieje im się krzywda, że wynajmujący razem z grupą różnych niebezpiecznych ludzi z psem, owczarkiem niemieckim, stresowanym psem, weszli i zaczęli ich po prostu bardzo agresywnie wyrzucać jednego po kolei bez ubrań w grudniu. Policja przyjechała na miejsce, porozmawiała przez okno z tym właśnie jednym ze włamywaczy, wynajmujący, od którego wynajmowaliśmy dom, pozostawiła w środku, a nasze dzieci gdzieś tam wywieźli do szpitala, które nie są chore, pozbyli ich miejsca domu.
Dlatego dzieci jest kolorowe.
Jest to nie Niewątpliwie na wysoką skalę duży rasizm, który nie powinien być w ogóle akceptowalny ze strony policji, ale to wygląda, że oni po prostu mają gdzieś naszą rodzinę, gdzieś nasze zdrowie, nasze życie, nasze mienie, bo w trakcie właśnie kiedy bili ci włamywacze w naszym domu, zostaliśmy okradzeni z kilkudziesięciu tysięcy złotych ze złota, z naszego dorobku życia. Policja pozostawiła tych wszystkich włamywaczy w domu. Oni nas okradali, okradali z różnych właśnie drogich, cennych rzeczy i pozostawili ich w domu. Kiedy przyjechaliśmy, wróciliśmy do domu, okazało się, że już nie było naszych dzieci w domu, nie było naszego mienia w domu, nie było pieniędzy. Policja do dnia dzisiejszego nic nie zrobiła. Jest to już, minęło 2 lata. Ja zostałam wrobiona przez włamywacza za coś, czego ja nigdy nie zrobiłam, nie byłam nigdy osobą karaną. Jestem wysoce moralną osobą wierzącą, nie mam głupich pomysłów, żeby niszczyć komuś życie, kogoś atakować, bo to nie jest w moim stylu, to nie jest moje wychowanie. Niestety trafiliśmy na oszustów i spotkaliśmy się z brakiem odzewu, z brakiem pomocy ze strony służb. A skierowaliśmy swoje prośby o pomoc do wielu komend policji, do różnych organizacji. Nie wiem, dlaczego problem rasizmu jest tak trudny do rozwiązania przez nasz rząd, skoro mają do tego środki, mają do tego kompetencje, mają do tego wiedzę, mają prawników, mają przeróżne możliwości, żeby nam pomóc, a tego nie robią, bo nie chcą. A tak nie powinno być. Tak nie powinno być.
Na to w sądzie
Tak nie powinno być, że ludzie, którzy zniszczyli nam życie, którzy pozostawili w naszych psychikach traumę, której się nigdy do końca życia nie pozbędziemy, przez to, co my przeżyliśmy zarówno w 2020 roku, gdzie doszło do pierwszego włamania, zostaliśmy okradzeni, jak i w 2020 roku doszło do drugiego włamania w innym miejscu.
rasizm.
Też przez wynajmującego. Do dnia dzisiejszego nie uzyskaliśmy sprawiedliwości.
Później umorzenie.
Osoby, które są zainteresowane tym nagraniem, które mają chociaż trochę serca, można powiedzieć współczucia, jeżeli są zainteresowane udzieleniem pomocy naszej rodzinie w jakikolwiek sposób, które by chciały przyczynić się do udzielenia nam pomocy, zachęcam do skontaktowania się z nami. My chętnie opowiemy więcej szczegółów naszych doświadczeń. Mamy niestety nie jest nam łatwo mówić o naszych trudnych doświadczeniach.
Prokurator nie pomaga, sądzie nie
Mamy też dobre doświadczenie, ale niestety dominuje te negatywne w naszym życiu. Dlatego tak dużo mówimy o tym i cały czas. Zapraszamy Was do kontaktu.
Policja nie pomaga, sądzie nie pomaga.
Pozdrawiam Was i czekam na Wasz kontakt. Cześć.